Siema!
Siema!
Dzisiaj będziemy nagrywać Friday I'm Funky.
Niezłe przywitanie. Siema, widzowie.
Sobie tutaj patrz, patrz, skoknij.
O, wyjdź od tego gościa! Chodź do mnie!
Idę, idę, idę.
No to nic nie ma wolnego. Możemy iść na prywatny serwer.
A umiesz tak? Czekaj. Tu, co nie?
Możemy iść na prywatny serwer.
Wejdź tu. I patrz.
No. No i znikłeś.
No a wiesz, gdzie ja jestem?
A! Już nie mogę. Czekaj. Czekaj. Zrobię takiego buga jako admin. No.
A ja tu jestem.
Czekaj. Jestem adminem. To się tepnę do ciebie. T, P, G, I, T, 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 1, 2, 3. Enter. No. No.
Dobra, chodź, walczymy, walczymy.
Tepnij. O. A możemy na prywatny serwer, bo tam jacyś ludzie sami grają. Prywatny serwer jest za darmo. Ty masz swój serwer prywatny, no to ja już na niego dołączyłem. Widzowie, zaczyna się akcja. Przywitanie było niezłe, co nie?
Nie powiedziałbym.
10 subskrypcji. Giveaway.
Tak, właśnie, będzie giveaway, ale nie wiem, kiedy go zrobić.
Mówiłeś, że jeszcze na 300 wyświetleń. To brakuje 4.
Na 300 wyświetleń będzie na pewno specjal, bo olałem na 200. Na 300 już na 100% będzie. Tylko będzie jakby, czekaj.
Chodź.
Dobra, nieważne co ja gram.
Tutaj.
Dobra, dawaj. Ja wybieram ok.
Muzyka. Ok. Jakie lagi.
Już.
Już? A. Karol, jakaś muzyka. Ale no, nie no, ekspert.
Ja sobie pogłoszę tego. Tu, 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 tu. No tak, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba.
U mnie prawie nie ma błędów żadnych. Ale że porobione.
Możesz level easy.
Co?
Możesz level easy.
Dlaczego?
No tak. Ej.
Widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę. I łapkę w górę zostawcie mi tutaj.